Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale notopstryk. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję obiektywów IRIX dedykowanych do filmowania. Mam ze sobą sześć obiektywów, wszystkie, które są dostępne z mocowaniem micro cztery trzecie i przetestowałem je podczas sesji motoryzacyjnej. Nagrywałem nimi Toyota Hilux i dzisiaj powiem Wam, jak mi się ich używało, co o nich sądzę. Zaczynamy! Mam już tutaj ze sobą wszystkie obiektywy, przyjechały one do mnie w takiej solidnej skrzynce firmy Nanuk. Jest ona odporna na wodę, na jakieś uderzenia, więc dobrze można transportować cały zestaw obiektywów. I te obiektywy właśnie możemy kupić w takich dużych zestawach, gdzie mamy kilka obiektywów w tą porządną skrzynkę oraz filtry od Irixa. Jest to super rozwiązanie, kiedy chcecie kupić taki już gotowy setup do, do różnego rodzaju nagrań. E, oczywiście obiektywy też możecie kupować mm, osobno. Jeśli chodzi o samo wykonanie tych obiektywów, to omówimy sobie je na przykładzie czterdziestki piątki, e, bo wszystkie obiektywy wykonane są dokładnie tak samo, więc tutaj niezależnie czy weźmiecie sto pięćdziesiątkę czy jedenastkę, wykonanie i ułożenie samych pierścieni, przysłony czy mm, ostrości jest dokładnie takie samo. To jest super rozwiązanie, bo kiedy macie system follow focus, to nie musicie zmieniać jego e, ustawienia, zmieniając obiektyw, więc jest to bardzo wygodne. Do tego obiektywy ważą podobnie, bo wszystkie ważą w okolicy kilograma. Jest to oczywiście różnica dwieście trzysta gramów w jedną czy w drugą stronę, ale też nie trzeba będzie zupełnie całkowicie wyważać gimbala, tylko wystarczy wprowadzić jakąś drobną korektę, zmieniając obiektyw. Więc różnica w samych wielkości, w wadze no jest w tych obiektywach nieduża. Przejdźmy już sobie konkretnie do obudowy tych obiektywów. E, mam tutaj czterdziestkę piątkę, ona jest wykonana z metalu, jak wszystkie te obiektywy. Wykonanie jest świetne, tutaj jakość wykonania jest na najwyższym poziomie, pierścienie chodzą z takim przyjemnym oporem. E, jest to w pełni metalowa, solidna obudowa, jest też uszczelniona, więc nie trzeba się martwić jakąś pracą w trudniejszych warunkach. Z przodu znajdziemy gwint na filtry osiemdziesiąt sześć milimetrów i jest on zunifikowany, czyli we wszystkich obiektywach, które mają ten gwint, jest on osiemdziesiąt sześć milimetrów, więc jeśli macie jeden standardowy filtr, to możecie go używać na różnych obiektywach z tej serii. Jeśli chodzi o obiektywy, które nie mają tego gwinta, to jest to jedenastka i dwudziestka jedynka, bo mają one na tyle wypukłą soczewkę, że po prostu no, nie było możliwości mocowania takich standardowych filtrów. Co ciekawe, piętnastka, która też jest szerokim obiektywem, ma to mocowanie, bo po prostu ta wypukła soczewka jest tutaj w środku, schowana w środku obudowy. Jeśli chodzi o zewnętrzną średnicę, to w każdym tym obiektywie ma ona dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, więc jeśli macie jakieś wrota albo osłonę przeciwsłoneczną, to jest ona o takiej samej średnicy do każdego obiektywu, to też jest fajne rozwiązanie. W zestawie do niektórych obiektywów jest taka magnetycznie mocowana osłona przeciwsłoneczna, ale nie do wszystkich, więc sprawdźcie, czy dany obiektyw mają w zestawie. Ja akurat w tym zestawie testowym nie dostałem tych osłon, więc Wam ich tutaj po prostu nie pokażę. Obiektywy są też dostosowane do pracy z filtrami magnetycznymi od Irixa. Jest to super wygodne rozwiązanie, bo takie filtry tylko przykładamy, one się tutaj dobrze trzymają na magnes, nie odpadają i podczas takiej szybkiej pracy, kiedy często zmieniamy obiektywy, zmieniamy filtry, jest to dużo wygodniejsze niż nakręcanie, gdzie też musimy się martwić jakimś kurzem czy brudem, który nam tutaj powchodzi w te gwinty. Więc jest to super, że one wspierają to rozwiązanie i faktycznie w praktyce się to bardzo przydaje. Następnie mamy mocowanie takie dodatkowe do statywu albo do gimbala, kiedy potrzebujemy dodatkowo podeprzeć ten obiektyw. I to mocowanie jest zdejmowane, ono jest tutaj na dwie śrubki w standardzie Torx. Ma tutaj też dwa gwinty standardowe statywowe i można je mocować z jednej i z drugiej strony, zależnie jak nam po prostu wygodnie. Ja akurat na tym obiektywie mam to założone, ale na większości to pościągałem, bo przeszkadzało mi podczas pracy z gimbalem. Następnie mamy taki przesuwany pierścień z takim delikatnym klikiem i on ma tutaj takie wcięcie i to służy po prostu do ustawienia podczas pracy z follow focusem, żeby ten silnik nam tutaj wygodniej wszedł i wygodniej się z tym pracowało i dowolnie można sobie to w każdym możliwym miejscu ustawić. Też jest to fajne rozwiązanie. Takie samo wcięcie mamy tutaj też niżej pod pierścieniem przysłony, kiedy chcielibyśmy ją zmieniać też z gimbala, ale ono już nie jest obracane, mamy je tutaj w jednym miejscu. Jeśli chodzi o pierścień do ustawiania ostrości, to chodzi on z takim bardzo konkretnym oporem i ma aż sto osiemdziesiąt stopni zakresu ruchu, więc jest to bardzo precyzyjne podczas pracy i wygodnie się tym obiektywem pracuje. No jest to obiektyw w pełni manualny, jak wszystkie te szkła, więc ważne, żeby to zmienianie ostrości było w nim wygodne. Mam tutaj oczywiście też ząbki odpowiednie do pracy z follow focusem i też ta skala odległości zarówno na pierścieniu ostrości, jak i skala przysłon jest z dwóch stron taka sama, więc niezależnie czy obiektyw zamocujemy w tą, czy w zupełnie drugą stronę, to pracuje się nim dokładnie tak samo, dlatego też z dwóch stron są te mocowania do, do tego uchwytu statywowego. To też jest fajne, że niezależnie jak obiektyw przykręcimy, czy w jedną, czy w drugą stronę, to pracuje się nim tak samo. Ciekawa rzecz i na pewno wygodna podczas pracy. Następnie mamy pierścień do zmiany przysłony. On oczywiście chodzi bez skoku, płynnie, jak to w, właśnie w obiektywach filmowych, więc możemy sobie w trakcie nagrania zmieniać tą przysłonę i wygląda to e, po prostu naturalnie. I tutaj zakres tego ruchu to jest siedemdziesiąt pięć stopni, e, więc też wygodnie tak naprawdę jednym ruchem ręki możemy sobie tą przysłonę zmienić. E, na końcu mamy już tylko metalowy bagnet z uszczelnieniami, w tym przypadku jest to bagnet cztery trzecie, e, ale obiektywy też występują z innymi bagnetami. Wszystkie występują z bagnetami micro cztery trzecie, Sony F E oraz Canon E F, ale niektóre egzemplarze też występują z bagnetami Nikon Z, Canon R czy L-mount, więc sprawdźcie po prostu, czy dany obiektyw będzie pasował do waszego body. Fajnie, że jest taki duży wybór mocowań. Więc tak podsumowując budowę, nie mam tutaj do niej żadnych zarzutów. Obiektywy są świetnie wykonane, przemyślane i dobrze się z nim pracuje podczas nagrywania filmów. Jedyne, co mi się nie podoba, to dekielki, które dostajemy do nich w zestawie, dlatego że do większości obiektywów, które miały premierę jakiś czas temu, dostajemy takie dekielki zakładane do środka, tutaj z logiem IRIX.
No i one mają dwie wady. Po pierwsze, łatwo dosyć odpadają. Po drugie, nie można odłożyć sobie wygodnie obiektywu tak, bo one się po prostu nie trzymają, bo są tutaj wypukłe, więc trzeba je odkładać tak, a tak są dużo bardziej narażone na jakiś upadek i też nie mają żadnego oznaczenia ogniskowej tutaj na górze, więc kiedy są w tej walizce na przykład, to kompletnie nie wiemy, jaki obiektyw w danej chwili wyciągamy. Tutaj chyba producent zauważył, że to nie jest najlepsze rozwiązanie i w nowszych obiektywach mamy takie dekielki, które już są mocowane na zewnątrz. I jak widzicie, są płaskie, więc już możemy normalnie mm, odłożyć obiektyw. Mam tutaj oznaczenie e, ogniskowej, więc od razu wiemy, jaki obiektyw wyciągamy. E, no i też lepiej się one trzymają, chociaż też nie są idealne, bo dużo trudniej się je zakłada i ściąga, trzeba się z nimi trochę tutaj posiłować, więc te nowsze są na pewno lepsze, ale jedne i drugie nie są idealne. Ale to jest jedyny zarzut, jaki mam do e, samego wykonania, powiedzmy, tych obiektywów, albo nawet już nie samych obiektywów, tylko e, dekielków. Przechodzimy sobie teraz do użytkowania. Ja z tymi obiektywami pracowałem na body O M jeden. E, oczywiście nie są to najmniejsze obiektywy, biorąc pod uwagę system cztery trzecie, ale są dosyć lekkie jak na tą wielkość, więc przyjemnie mi się pracowało nimi nawet z ręki. Część ujęć nagrywałem pracując po prostu z ręki, a część z gimbala. Nie miałem żadnego problemu z wyważeniem tych obiektywów z O M jeden. Używałem gimbala Ronin S C dwa i każdy z tych obiektywów wyważałem na nim bez problemu i dobrze mi się tak pracowało. Jeśli chodzi o samą jakość nagrań, to oczywiście zaraz pokażę Wam tu film przykładowy, ale sama jakość zrobiła na mnie dobre wrażenie. Świetna ostrość, ładne rozmycie tła, takie inne niż z obiektywów fotograficznych. Myślę, że tutaj faktycznie no, to są obiektywy typowo zaprojektowane do pracy z filmem i to jednak widać, że to rozmycie tła jest inne, ta plastyka obrazu jest inna, kolory są naturalne. Tutaj na jakąś pracę pod światło też specjalnie nie narzekałem. W jakichś tam trudnych sytuacjach, kiedy miałem bardzo mocne światło L E D owe z samochodu, no to te bliki się gdzieś tam pojawiały, ale w większości przypadków i tak wyglądało to dobrze i nie było widać jakiegoś mocnego spadku kontrastu. Więc ogólnie do jakości nagrań tutaj nie mam żadnych zarzutów i uważam, że optycznie są one naprawdę dobre. E, też są dostosowane do rozdzielczości aż osiem K. Ja oczywiście filmowałem Olympusem w cztery K w pięćdziesięciu klatkach, ale jeśli macie korpus, który nagrywa osiem K, to te obiektywy powinny sobie też z tym poradzić. Tutaj producent też obiecuje, że wygląd obrazu z tych obiektywów jest bardzo do siebie podobny, czyli możemy je zmieniać podczas sesji nagraniowej i nie będzie widać, że zmieniliśmy obiektyw, nie będzie się jakoś mocno zmieniał kontrast, kolory czy rozmycie tła i faktycznie tak jest. Ja zmieniałem obiektywy podczas nagrań i nie widziałem jakichś specjalnie różnic w obrazie. Oczywiście nie robiłem jakiegoś bardzo szczegółowego porównania, ale tak powiedzmy patrząc w normalny sposób podczas normalnego użytkowania, myślę, że mo- mogę potwierdzić tutaj tę obietnicę producenta i faktycznie jakość obrazu z tych obiektywów jest bardzo do siebie mm, podobna. Nie mają też one problemów z oddychaniem, więc kiedy zmieniamy ostrość podczas nagrania, to one praktycznie nie oddychają, jest to też na dobrym poziomie. Wyjątkiem jest tutaj sto pięćdziesiąt, która jest obiektywem makro, ma odwzorowanie jeden do jednego i tam to oddychanie się pojawia, ale to jest jak najbardziej normalne w obiektywach makro. Większość tych obiektywów jest też jasna. Mamy tutaj podaną transmisję niejasność. W przypadku większości szkieł jest to T jeden pięć. Jest to naprawdę jasny obiektyw, szczególnie przy matrycach cztery trzecie to się przydaje, bo nie musimy tak mocno podnosić czułości. Trochę ciemniejsza jest sto pięćdziesiąt, trochę ciemniejsza jest jedenaście, ale ogólnie wszystkie te obiektywy są dosyć jasne, więc też jest ich to po prostu duża zaleta. Teraz jeszcze chciałbym Wam pokazać te filtry magnetyczne od Irixa, bo jest to super rozwiązanie. Dostajemy w takim e, solidnym, dobrze wykonanym pokrowcu. Ja korzystałem tylko z filtrów szarych, mam tutaj filtr N D trzydzieści dwa, N D osiem oraz filtr ze zmienną e, gęstością, ale są też filtry polaryzacyjne, czy U V-ki, czy ogólnie filtry z innymi gęstościami. I jak widzicie, mam tutaj filtr, przykładam go do obiektywu, on się od razu trzyma, mogę go tutaj płynnie sobie zmieniać. Wszystko działa bardzo wygodnie, momentalnie, nic nie odpada. Bardzo fajna rzecz, kiedy mamy kilka obiektywów i musimy często zmieniać te filtry, więc ja korzystając z takiego systemu, mając te obiektywy IRIX, na pewno bym takie filtry do nich dokupił. Teraz zapraszam Was na film, który nimi nagrałem, a potem przejdziemy sobie do podsumowania. Przechodzimy sobie do szybkiego podsumowania. Zaczniemy od ceny. Wszystkie te obiektywy kosztują od czterech do czterech i pół tysiąca złotych, więc uważam, że jest to świetna cena, biorąc pod uwagę wykonanie, jakość obrazu i to, że są to obiektywy jak najbardziej specjalistyczne, dedykowane typowo do filmu. Jeśli chodzi o ich zalety, to świetna jakość wykonania, świetna jakość obrazu, przemyślana konstrukcja i spójna konstrukcja, że właśnie mamy w tym samym miejscu i o takim samym zakresie ruchu te pierścienie, więc dużo fajniej się z tym wszystkim pracuje, kiedy mamy kilka obiektywów i jesteśmy na planie filmowym.
E, no i cena, która jest jak najbardziej rozsądna. Jeśli chodzi o wady, to dla mnie jedyną wadą są te dekielki, które są po prostu średnio wygodne, ale to jest już taka naprawdę pierdoła przy tym wszystkim, więc jak najbardziej ja te obiektywy Wam polecam. Mam nadzieję, że będę miał okazję jeszcze z nimi kiedyś popracować, bo po prostu efekty były fajne i dobrze mi się z nimi pracowało podczas nagrania właśnie samochodu, a myślę, że będę robił takich sesji coraz, coraz więcej. E, więc jeśli Wam się też podobał ten film, to zostawcie łapkę w górę, dajcie nam subskrypcję i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Cześć!